Warren Buffett jest legendą świata inwestycji. Podczas swojej długoletniej kariery giełdowej wyrocznia Zomacha miała wiele bardzo udanych inwestycji. Jednym z najciekawszych przykładów do analizy był zakup firmy ubezpieczeniowej Geico, bez której Buffett nie byłby dzisiaj w pierwszej piątce najbogatszych ludzi świata. Geico to bardzo ciekawa firma z bogatą historią sięgającą początku XX wieku. Od momentu założenia tej firmy GEICO skutecznie zdominowała rynek ubezpieczeń samochodowych, oferując bezpośrednią sprzedaż ubezpieczeń po niższych kosztach niż konkurencja. Początkowo ten model biznesowy GEICO był wyśmiewany. Wielu analityków twierdziło bowiem, że firma nie ma szans w rywalizacji z większymi firmami ubezpieczeniowymi. Firmami, które dysponowały licznymi agentami. Niemniej jednak, Gajko zdołała zdobywać udziały rynkowe, rozwijać się i rosnąć. Gajko to bardzo ciekawy przypadek, również dlatego, że był to pierwszy raz w historii, kiedy Buffett zainwestował w spółkę wzrostową. Kluczowym powodem zakupu jej akcji nie była jej atrakcyjna cena po wskaźnikach typu cena do zysku, czy cena do wartości księgowej, ale był ogromny potencjał wzrostu tej firmy, która po prostu rosła w niesamowitym tempie. Model biznesowy Geico okazał się skuteczny, a firma mimo początkowych trudności zaczęła przyciągać coraz więcej klientów, co pozwalało jej na dalszy rozwój. Warto tutaj zwrócić uwagę, że Warren Buffett dokonał dwóch dużych inwestycji w akcję Geico, a między nimi minęło aż 20 lat. Pierwszy raz zainwestował w firmę w, tysiąc, w 1951 roku, na samym początku swojej kariery inwestycyjnej. Wówczas inwestował na własny rachunek, osiągając wyjątkowe stopy zwrotu, sięgające 50% rocznie. Był to jego złoty okres jako inwestora, szczególnie gdy miał 20 kilka lat i dysponował tylko własnym kapitałem. W 1951 roku nie był jeszcze milionerem, więc przeznaczył na akcję Gajko 10 tysięcy dolarów, co stanowiło aż 65% jego całkowitego majątku. Po roku sprzedał swoje akcje, uzyskując 50% zysk. Warren wówczas nie trzymał długo swoich inwestycji. Jego średni czas trwania w pozycji wynosił tylko kilka miesięcy, co umożliwiło mu osiąganie tak wysokich stóp zwrotu. Na początku lat 50. Geico była firmą, firmą dynamicznie rosnącą, nawet bardzo dynamicznie, a akcje, mimo to, były niedoszacowane. W okresie między 1936 rokiem a 1950 a liczba klientów Gajko rosła średnio po 30% rocznie. No, niesamowity rezultat. Klasyczna spółka wzrostowa. No i zdecydowanie te, ten fakt przykuł uwagę naszej wyroczni zomach. Uren Buffett zwrócił uwagę na kilka kluczowych aspektów. Które sprawiły, że zainwestował w Gajko. Po pierwsze, firma miała wysoką rentowność. W 1949 roku jej zysk do premii składkowej wynosił 27,5%, podczas gdy średnia w całym sektorze ubezpieczeniowym była prawie czterokrotnie niższa i wynosiła 6,7%. Nawet po spadku średniej rentowności w branży do 3%, Gajko utrzymywało swoją rentowność na poziomie 18%. Buffett, zainwest... Buffett zainwestował w firmę w czasie kryzysu sektora ubezpieczeniowego, co było dla niego ceną promocyjną, którą oczywiście wykorzystał, czyli kupił na dołku. Do tego dobra firmę. To podejście później wykorzystywał wielokrotnie, tak, tak naprawdę zawsze kupował firmę, kiedy sentyment był negatywny. W takich momentach, kiedy sentyment jest negatywny, możemy naprawdę dorwać bardzo dobre firmy po atrakcyjnych cenach. Nawet po wskaźniku ceny do zysku oscylującym wokół 10. Tak było również z Gajko, która była kupowana mniej więcej w takich okolicach. Choć 50% zwrot w 1952 roku był świetnym wynikiem, Buffett nie przewidział, że Gajko będzie rosło w takim tempie przez kolejne 20 lat. Gdyby to przewidział, oczywiście nie wyszedłby z tej inwestycji i czekałoby dalej. Gdyby nie sprzedał tych swoich akcji w 1952 roku, nie zadowolił się tylko 50% zyskiem, a sprzedał je te 20 lat później, to jego akcje, te 10 tysięcy zainwestowane, byłyby warte po tych 20 latach aż 1,5 miliona dolarów. Natomiast rok 1972 okazał się być szczytem dla notowań Gajko, oczywiście lokalnym, jak się później okazało. Wkrótce potem firma zaczęła zmagać się z poważnymi problemami finansowymi. Jej działalność zaczęła podupadać, a cena akcji niemal spadła o 97% w okresie od 1972 roku do 1976, czyli w 4 lata. A dla, dla, dlaczego tak się działo? Otóż na początku lat 70. zarząd firmy popełnił szereg istotnych błędów strategicznych. Nie przewidziano ryzyka związanego z ubezpieczeniami niektórych klientów, co doprowadziło do gigantycznych strat. W 1974 roku Geico zanotowało pierwszą stratę od 28 lat. No i nie małą stratę, bo wynoszą są aż 7 milionów dolarów w 1975 roku straty wzrosły do ponad 126 milionów dolarów, a w pierwszej połowie 1976 wynosiły już 40 milionów dolarów. Firma, wszystko na to wskazywało, że nasza firma była bankrutem. No i oczywiście zarząd twierdził w informacji dla akcjonariuszy, że za chwilę mogą zbankrutować. Kurs oczywiście Spadł prawie do zera. Natomiast wówczas stało się coś ciekawego, bo w 1976 roku zarząd Gajko powołał nowego prezesa Johna Baireya. Miał on uratować firmę przed całkowitym upadkiem. Barney nie tracił czasu i natychmiast przystąpił do działania. Był bezlitosny w cięciu kosztów. Zwolnił 4000 tysiące ze 7 tysięcy pracowników. Zamknął 100 biur oraz podniósł ceny ubezpieczeń o 40%. Dzięki tym decyzjom Gajko odzyskało równowagę finansową w zaledwie rok od podjętych działań. Już w 1977 roku firma zaczęła wypłacać skromne dywidendy, a pierwsze zyski zaczęły się wreszcie pojawiać. W 1979 roku zysk Gajko osiągnął już 220 milionów dolarów. Warren Buffett był pod ogromnym wrażeniem sukcesów Johna Barnea. Postanowił zainwestować w firmę. Zaczął kupować jej akcje w 1977 roku. A do 1980 roku jego inwestycja w Geico już była warta 45 milionów dolarów. W 1981 roku jej, jej pakiet tych te, pakiet, akcji Geico. Stanowił aż 31% aktywów funduszu Berkshire Hathaway, czyli funduszu Warren Buffetta. Czyli widać, że Warren Buffett no średnio dywersyfikował swój portfel i wkładał 1 trzecią funduszu w jedną firmę. Natomiast wiedział, co robi, i miał jakby bardzo dobry research, przed tego, oczywiście zakupem tej firmy. Średnia cena zakupu akcji wynosiła około 4 dolary za sztukę. Po takiej cenie Warren kupował, skupował akcje z rynku. No i tutaj jest ciekawe, ciekawe morało. Do końca 2007 roku cena akcji Gajków wzrosła do 22 tysięcy dolarów. Czyli dzięki temu Warren Buffett uzyskał roczną stopę zwrotu z tej inwestycji na poziomie 33,4%. To jest jego rekordowa, jakby rekordowy wynik. Na żadnej innej spółce długoterminowo nie osiągnął takiego wyniku. Bez Gaiko Warren Buffett nie byłby tym Warrenem, którego znamy dzisiaj, i nie byłby nawet w setce najbogatszych ludzi świata. A teraz jest w dziesiątce. Także no, widać, że wystarczy czasami jedna dobra inwestycja i przechodzimy do historii jako legenda. Jako wyrocznia Zombie. Tutaj widzicie, właśnie kurs Axi Geico. No i właśnie kurs, oczywiście, rósł od tych lat 50. do 1972 roku, kiedy był szczyt notowań, a potem dramatyczny spadek. Dramatyczny spadek. No i oczywiście Warren Buffett oczywiście nie kupił na dołku w tym roku 1976, ale już rok później zaczął skupować trochę wyżej niż ten, ten dołek, a cały pakiet zakupił w kolejne 3 lata. No i jak go średnia cena zakupu to właśnie te 4 dolary. Także no, od szczytu, kiedy tam ksana akcji wynosiła ponad 60 dolarów. On kupował po 4. Firma, która oczywiście miała kłopoty. Cała branża miała wtedy, była w tarapatach. Ale on sobie poradził. Zrozumiał, że to jest dobra firma, tylko wymaga reform nowego szefa, nowego prezesa, który tam zrobi porządki. I to później ta historia wielokrotnie się powtarzała. Warren Buffett lubił skupować firmy, dobre firmy, które po prostu chwilowo były w złej sytuacji. No tutaj firma akurat była w tragicznej sytuacji, ale no cena też była to atrakcyjna, bo kurs spadł od szczytu o 97%, więc um, wydaje mi się, że też Warren wiedział, tak analizując jego, jego zagranie na tej e, firmie, że Warren Buffett wiedział, że może firma rzeczywiście zbankrutować, natomiast potencjał do pod, jakby mm, potencjał do wzrostu od tego dołku, e, od tego dołka był niesamowity, więc on po prostu zrozumiał, że może stracić oczywiście tam 100%, ale może również zrobić nawet 1000%. Przekalkulował sobie, tam policzył prawdopodobieństwo różnych scenariuszy, żeby szło może jednak no, zdecydowanie się opłacał wejść w taką firmę po takich cenach, bo to właśnie no, było za darmo. Wartość księgowa nawet. Oczywiście był straty. Jakby zarząd nie, nie uratował sytuacji, no to firma oczywiście by spadła do, do zera, bo kapitał własny wkrótce byłby ujemny. no Ale tak się nie stało. Nowy prezes zrobił porządek. No i Warren Buffett rzeczywiście wszedł wtedy, kiedy zobaczył, że nowy prezes drastycznie zmienia politykę firmy i wprowadza reformę. Ścina koszty. Firma skupiła się na tym, co robiła najlepiej, a pozostałe działalności operacyjne, no jakby zakończyła, tak? Zakończyła inne, jakieś tam swoje po poboczne działalności, które nie były aż tak, aż tak rentowne. No i w dekoniunkturze pokazały gigantyczne straty, straty, których się nie dało podtrzymać. No dobrze, i no tutaj jeszcze możecie zobaczyć na kolejnym. Kresie, Obecnie to są naj... to są właśnie najwięksi ubezpieczyciele w Stanach Zjednoczonych. No i Gajko jest na trzecim miejscu, więc Warren Buffett postawił na dobrego konia. Można powiedzieć, że prawie na najlepszego, a z punktu widzenia inwestycyjnego wzrostu kursu to zdecydowanie na najlepszego no bo ta firma dała zarobić z tych, z tych które tu widzicie, najwięcej. Także gratulacje Warren. No i ta inwestycja dała mu nieśmiertelną sławę Warrenowej. Bez tego jego ma majątek nie wynosiłby tam prawie 100 miliardów, tylko około 10, około 10,5, więc hmm, prawie rząd wielkości mniej. No i to właśnie wszystko przez to, że aż jedną trzecią swojego majątku Warren był w stanie położyć na naszej filmy, która miała szansę zbankrutować. Nie zbankrutowała i wzrosła później i stała się trzecim największym graczem w branży w USA. Dzięki bardzo za uwagę. To był nasz filmik, jeden z... Pierwszy z serii, kiedy, gdzie opisujemy największe, na, najlepsze posunięcia naj, największych inwestorów giełdowych na świecie. To był akurat przypadek firmy Geico i Warren'a Buffeta. W przyszłości również powiemy Wam o kolejnych jego, kolejnych świetnych zagraniach Warrena, ale także innych inwestorów, na przykład Grzola, Grindata, mmm, Charlie Mangela, na przykład też. Też Pitera Lincha. Warto się uczyć od najlepszych, bo z takich lekcji możemy naprawdę dużo wynieść. Jeżeli my również chcemy być dobrymi inwestorami, a nawet bym powiedział, że świetnymi, no to w moim osobistym przekonaniu najlepiej się właśnie uczyć na takich case'ach. Tak. Od początku do końca, co zrobili, kiedy zrobili, po, po ile kupowali. Przeanalizować się potem samemu, też na jakichś źródłach. Naprawdę warto, ja tak się nauczę, inwestować. I każdy z nas może. Tak. My na pewno będziemy dla Was robić taki research, nagrywać kolejne nagrania. Dzięki za uwagę jeszcze raz i widzimy się na kolejnych nagraniach.